Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który nie byłby zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi. I nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: Powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Trzydziesta trzecia niedziela zwykła to już prawie koniec roku liturgicznego. Za tydzień będzie uroczystość Chrystusa Króla, po której przez cały tydzień w liturgicznej modlitwie Kościoła brewiarzowej będziemy codziennie odmawiać Dies Irae, sekwencję o końcu świata.
Kiedy ten koniec świata nadejdzie? Tego nikt nie wie. Co więcej, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus nawet nie każe nam się nad tym za bardzo zastanawiać, bo tylko Ojciec, Bóg Ojciec wie, kiedy to nastąpi. Dlatego też z dystansem należy podchodzić do różnych współczesnych objawień prywatnych, które wyros-, wyrastają jak grzyby po deszczu i których teksty krążą w przestrzeni medialnej, że już, że nadchodzi, że takie, a takie znaki. Wszystko jedno. Ci, którzy czekają na Pana Jezusa, którzy są rozkochani w Nim, którzy Jemu ufają i należą do Niego, nie mają się czego obawiać ani bać. Katechizm Kościoła Katolickiego w punkcie tysiąc czterdziestym pisze tak. Sąd ostateczny nastąpi podczas chwalebnego powrotu Chrystusa. Jedynie Ojciec zna dzień i godzinę sądu. Tylko On decyduje o jego nadejściu. Przez swego Syna, Jezusa Chrystusa, wypowie On wówczas swoje ostateczne słowo o całej historii. Poznamy ostateczne znaczenie dzieła stworzenia i ekonomii zbawienia oraz zrozumiemy przedziwne drogi, którymi Jego opatrzność prowadziła wszystko do ostatecznego celu. Sąd ostateczny objawi, że sprawiedliwość Boga zatriumfuje nad wszystkimi niesprawiedliwościami popełnionymi przez stworzenia i że Jego miłość jest silniejsza od śmierci. I w zasadzie Ewangelia o sądzie ostatecznym jest dobrą nowiną. Euangelion, szczęśliwe wiadomości, ponieważ wtedy w pełni cały kosmos doświadczy, że miłość Pana Boga jest silniejsza od śmierci, zła, grzechu, piekła, szatana, chorób i wszystkiego tego, co nas poniewiera, co nie pozwala wykwitnąć naszej, yy, naszemu człowieczeństwu, naszym najpiękniejszym pragnieniom dobra, prawdy, piękna, wolności, yy, sprawiedliwości, wszystkiego tego, co Bóg dla nas zamierzył. I mimo iż opisy końca świata wydają się dramatyczne, to dla chrześcijan jest to Ewangelia, czyli dobra nowina. Na pewno nikt tego nie przegapi. Jak błyskawica zabłyśnie na wschodzie, a świeci aż do zachodu, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Czytamy w Ewangelii Świętego Mateusza w dwudziestym czwartym rozdziale. Więc nie będzie żadnej wątpliwości, że to następuje. Wszyscy to zobaczą. Czy tego doczekamy? Któż to wie? Nawet jeśli to będzie za tysiąc lat, za milion lat, to jest to związane z sądem ostatecznym. Kościół wyznaje wiarę, że będziemy podlegać sądowi szczegółowemu w momencie śmierci. Każdy z nas zostanie osądzony przez miłość Bożą, Jego sprawiedliwość. Staniemy w obliczu Boga, który jest dobry, sprawiedliwy, kochający i zobaczymy, na ile my jesteśmy podobni, byliśmy podobni do Niego, na ile też niepodobni. Sąd szczegółowy, po którym następuje no, albo niebo, albo piekło, czyli rzeczy ostateczne, albo niebo, czyli to, że będziemy w więzi wiecznej, uszczęśliwiającej z Panem Bogiem, lub będziemy od Niego się separować. Nie będziemy chcieli mieć z Nim nic wspólnego. I to nazywamy technicznie piekłem. Jednak pod koniec czasów, kiedy wszystko przeminie, czas i świat zostanie zwinięty jak rulon, pokaże nam to Biblia, to jeszcze jest sąd powszechny. Sąd, który jest sądem całej ludzkości, podsumowaniem całej historii. Wtedy zobaczymy ostateczny sens całego świata. Dlaczego to było wszystko? Dlaczego żeśmy żyli? Po co to wszystko? Jakie to ma y, ostateczne znaczenie? Na sądzie, na sądzie ostatecznym poznamy też, ilu ludzi nawróciło się do Boga dzięki naszym modlitwom, ofiarom, głoszeniu Ewangelii, cierpieniom lub komu przynieśliśmy duchową szkodę naszym złym przykładem, słowem, grzesznym życiem i tak dalej. My możemy tworzyć też różne rzeczy, które w całej historii funkcjonują. Jeżeli ktoś napisze dobrą książkę, to ona i po jego śmierci może nawet setki lat oddziaływać na ludzi i coś dobrego robić. A tak samo zło, które rozpętamy, może także oddziaływać przez całe lata. W związku z tym na sądzie ostatecznym zobaczymy skutki naszych czynów, i dobrych, i złych. Ich konsekwencje, które na wszystkie pokolenia oddziałują. Jeżeli są dobrzy, kochający rodzice, którzy bardzo dużo dadzą dobra, miłości, także dobrego wychowania swoim dzieciom, to to idzie w przyszłość, na następne pokolenia, na wnuki, prawnuki przechodzi, bo to dobro pomnaża się, tak samo zło. I to zobaczymy konsekwencje dalekosiężne naszych czynów. Tradycja mówi, że ten sąd odbędzie się w Dolinie Joszafat, czyli w Dolinie Jozafata, między Jerozolimą a Górą Oliwną. Przy czym jest to nazwa znacząca, ponieważ Jozafat znaczy dosłownie Jahwe sądzi, więc gdziekolwiek Pan Bóg sądzi, tam jest miejsce, które można nazwać Jozafat. Nie wiemy, na czym będzie polegał tajemniczy znak na niebie. Wówczas oka- ukaże się znak Syna Człowieczego i wtedy będą narzekać wszystkie narody ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich, niebieskich z wielką mocą i chwałą. Niektórzy mówią, że będzie to jakiś krzyż na niebie, że coś będzie takiego, że wszyscy to yy, zobaczą. Pan Jezus się objawi całemu stworzeniu i co więcej, jest też jednym ze znaków to, że Izrael nawróci się do Pana. Być może będzie to taki moment, kiedy Izrael rozpozna w Jezusie Chrystusie swojego Mesjasza. W księdze Ozeasza czytamy: a potem nawrócą się synowie Izraela i szukać będą Pana Boga swego i będą się lękać na Pana i na dobro Jego na ostatku dni. Jest też dużo takich wypowiedzi Pana Jezusa, które mówią o tym, że będzie ucisk, prześladowanie chrześcijan. Jest to też związane z apokaliptycznymi wizjami bestii oraz antychrysta, że ten ucisk chrześcijan będzie dotkliwy. Chrześcijanie będą poddawani jakiejś próbie, żeby oddawali pokłon bestii, żeby przyjmowali jakieś jej znamię. Nie wiemy, na czym to będzie polegało, ale będzie to czas próby. Ci, którzy należą do Pana Jezusa, będą w nienawiści u wszystkich. I dzisiaj Pan Jezus mówi tak: niektórzy, niektórych z was o śmierć przyprawią, ale włos z głowy wam nie spadnie. No to co, o śmierć przyprawią, czy włos z głowy nam nie spadnie? Nie? To są jakby wykluczające się wypowiedzi. No wydaje się, że to, że chrześcijanie poniosą męczeństwo, będą prześladowani, jest niczym w porównaniu do chwały i radości życia wiecznego, którą otrzymamy od Pana Jezusa. Więc pomimo dramatycznych wizji końca świata, które Biblia przed nami roztacza, to ostatecznie jest to dobra nowina, że będziemy, że nasz los, o ile przynależymy do Pana Jezusa, na ile jesteśmy podobni do Niego, że nasz los jest przesądzony w kierunku właśnie dobra, nieba, więzi z Nim, obojętnie jakimi wyrazami byśmy to oddali, ale nieba nie ma innego niż właśnie więź z Jezusem Chrystusem. Zmartwychwstaniemy w naszych ciałach. To jest też ważny element. Kościół wyznaje wiarę w ciału zmartwychwstanie i żywot wieczny. Tak jak odmawiamy yy, yy, symbol apostolski na początku różańca, czy gdy odmawiamy credo, akurat my odmawiamy w czasie mszy najczęściej credo niceo-konstantynopolitańskie, ale wyznanie apostolskie wiary, gdzie mowa jest o zmartwychwstaniu ciał. To jest yy, ważne i wiara Kościoła od starożytności. Ojcowie Soboru Lyońskiego nauczają tak. Święty Kościół Rzymski mocno wierzy i stanowczo utrzymuje, że w dniu sądu wszyscy ludzie staną przed Trybunałem Chrystusa w swoich ciałach i zdadzą sprawę ze swoich czynów. W swoich ciałach. Pomimo iż nasze ciało rozłoży się i przemieni w proch ziemi, to w jakiś wiadomy Panu Bogu sposób, według Jego pomysłów, On nam ciała zrekonstruuje. I będziemy zawsze ludźmi. My nigdy nie będziemy aniołami w niebie, nie? Nie przemienimy się w aniołów. Człowiek polega na tym, że jest zjednoczeniem ciała i duszy, nierozłącznie. A jeżeli to się rozłącza, to jest śmierć. I oczywiście dusza y, może egzystować jakoś bez ciała, ale jest to niepełne. W sądzie ostatecznym y, pełnia naszego człowieczeństwa zakwitnie. Czy będą ciała, jak nasze ciała będą wyglądały? Nie wiemy, nawet nie ma się nad tym co zastanawiać. Będą to jakoś Te ciała, te, które mamy teraz, czy one będą wyglądały tak samo? Wydaje się, że nie, ponieważ patrzymy na Pana Jezusa zmartwychwstałego i widzimy, że Jego ciało po zmartwychwstaniu no jest jakieś inne. Nie tylko dlatego, że przenika mury, nie odczuwa głodu, łaknienia, może być wszędzie obecny, ale także ta inność polega na tym, że uczniowie, którzy z Nim chodzili przez całe lata, no nie potrafią Go rozpoznać. Idą do Emaus, rozmawiają z Nim i nie, nie, nie rozpoznają, że to On. Dopiero przy łamaniu chleba Go rozpoznali. Więc jest jakaś inność. No, wydaje się, że też te ciała zachowają swoją płciowość, czyli dalej będziemy mężczyznami i kobietami, dlatego do cielesności Kościół przywiązuje dosyć dużo wagi, że nie jest to drugorzędne, że jesteśmy w takim, a nie innym ciele. Stajemy, mówiąc o końcu świata, przed pewnego rodzaju misterium, czyli tajemnicą. Wiemy, że nastąpi, wiemy, że ci, którzy są zjednoczeni z Jezusem Chrystusem, nie muszą się niczego lękać, a jednocześnie obrazy, które nam Biblia pokazuje, są dosyć przerażające i motywujące nas do tego, abyśmy się na ten dzień przygotowali, karmiąc się Jezusem Chrystusem, należąc do Niego, uznając w Nim naszego Króla, Pana, Władcę całego naszego życia, będąc Jemu poddani, kiedy będzie oddzielał, tak jak w metaforach swoich i przypowieściach pokazywał, kozły od owiec. Nie? Jednych na lewą stronę, drugich na prawą stronę. Będziemy w przyszłą niedzielę słuchać Ewangelii właśnie o końcu dalej świata, o Chrystusie Królu, który oddziela dobrych od złych. To błaganiem całego naszego życia jest to, żeby nas postawił wśród błogosławionych, wśród swoich owiec, po swojej prawicy, abyśmy znaleźli się w Jego Królestwie. Amen.